Nie zmienię tego paskudnego kamo. Lecimy pierwszą bitwę pancernikiem. Polska dziewiątka. Mamy tutaj sześćset pięćdziesiąt alfy, dwieście czterdzieści osiem na podstawie, trzysta dziesięć na złocie i siedemdziesiąt siedem na haeku. Nie mam e, perku tego intuicji. Może wrzucę sobie po bitwie. szesnaście przecinek trzy bez wenty. O, wygl- ten czołg wygląda jak pancernik, taki okręt. Po prostu wrzucony jako czołg. Pewnie i taki był zamysł, jeśli to kiedyś powstało na, na tych, jak to się zwie, na kartce chociaż papieru. Ten czołguś. Ponton. Uhuhu. Ten czołg może być ciekawy. Już kij tam z tym reloadem jest trochę przesadzony. No ale może i tak być ciekawy. Dostali jedną pestkę i już nie chcą. Nie pokazywać brzuszka, pawian. Eee, lepsze niż Chieftain. <laughs> Ile tu jest? A z siedem może sześć stopni?
Ej, trzysta dziesięć peny plus ten kaliber? Nie masz prawa odbić w tak pięknym miejscu, jakie strzeliłem. Jak śmiesz odbijać. Cham! Jedziemy wodować ten czołg. Mam wodę za sobą. Po co strzelać w przód wieży, który jest wielki i w miarę przebijalny dla takiej penetracji, jak można trafiać w garnek, który pokazuje się w tak małym kawałeczku. Tutaj widzowie mi krzyczą, że minus osiem jest tutaj. Pawian, nie znasz czołgów, tu jest minus osiem! A nie jakieś kurde minus sześć, co ty opowiadasz? Ej, tamten miał być mój. Leć! X D. Trafiłem. I to w jakim stylu? Ej, a jakbym tak chciał Mauszena staranować? Pawianu może Mauszena? Oprócz tego, że zabrałem sobie pięćset H P, to mogę! A, połowa po moim. Mamy pierwszą bitwę. A kliknę sobie. Dobra, kolejna bitwa, ósme, dziewiąte tiery. Mm. Sprawdźmy, co tutaj się będzie grało. Ładujemy hity, jedziemy do miasta, jesteśmy hatekiem. Chciałbym, chciałbym powiedzieć krążownikiem, ale nie, pancernikiem. Czołg ma nazwę pancernik. Jesteśmy tu w trójkę.
Jeśli nie gramy... Uuu. Panie Medwedzie. Masz pan problem. Robim co możem, kolega. Ten X-em strzelił, po czym pojechał do przodu. Odechciało mu się, rozumiem. Masz po dachu. Lowrolla mi strzelił dosyć mocnego. No tutaj garnek boli. Trzy sekundy. Aj, złapali go już. Emil jest na daleko, reszta na blisko. Ja tu jestem tym, który ma hapeki w tym momencie. Co to w ogóle jest? Sentinelle. Halo. W ogóle już testuję kolejne czołgi do paczek. Emil raz. Emil dwa. Emil trzy. Noż zareaguje na to. Oj, kolego. On zaraz przeładuje. On przeładuje. Wodujemy. Ból, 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 ból. Gdzie jest ten skrzynka szampana? Że... A nie, to butelka. Nie cała skrzynka. Ty przepadzi, ty pawianie. Szelos siedemnaście dni sobie daje na te siedem czołgów.
Jest tu sześćset pięćdziesiąt alfy. Tak jest. siedemdziesiąt siedem P N. No nie, na Szarfutura nie chcę H K ładować. Jeśli by był bokiem, tyłem spoko, ale przodem będzie ciężko celować się z tym siedemdziesiąt siedem P N. Nie wiem, czy on chce jechać, czy nie chce, jadę do niego. No i nie dojadę. Pyr, pyr, pyr. Nie zdziwiłbym się, jakby Udes też tu dalej siedział. Bo siedzi. Tylko że nie zdążymy chyba do niego dojechać. Isu będzie szybciej, czy ktoś od nich będzie szybciej? No tak na styk dojadę. Jeden lub drugi mnie interesuje. Już tylko jeden. Mamy drugą bitwę fajną. Znaczy fajną, taką okej. E, to może być naprawdę gruba bitwa, patrząc na ilość H P i na czołgi przeciwnika. Się bujnął. Jeszcze to nie siadło. Sadgę. Lobem, panie, lobem. osiemset metrów na sekundę. Plum. Medwed. Detrak, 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 piu, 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 piu. Ej, on ten bok ma twardy. Przynajmniej przeciwhitowy trochę. Tak to nazwę. Myślałem, że...
Znowu ten Sentinella. Chyba podjeżdżam. Cycek podjechał. To co, ty, Pawian, nie podjedziesz? Potrzymaj mi beczkę whisky. Pyr, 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 pyr. Wiem, że Wutek i Udes mogą być z tyłu. I Sharfutur. Ua. No taki przyjemny czołg wolny z tego pancernika, jakkolwiek to zabrzmi. Jeśli bitwa chwilę potrwa, to jesteś w stanie zrobić na tym czołgu wynik. Pytanie, jak często bitwa trochę potrwa. Chyba z tej strony chcę jechać. Kogo wybierzesz? Czy on mnie przebił po prostu w jarzmo? Wow. No ale jest to typowo czołguś, którym masz grać na blisko. Na blisko albo na wcale. Ja no pewnie na daleko też coś trafisz, ale... Ale niewiele. Więc jakieś przepychacze, granie na wieżę. osiem stopni depresji pozwala sobie pozwolić trochę na grę na wieżę. Wtedy i garnek jest praktycznie niewidoczny. A w ten garnek wchodzi. Wychyl jeszcze raz. Postaram się ci dać.
To już dałeś, pawian? Uuu. No, te medy się bronią, tak to nazwę. Pancerne to. Damy pechę, czy nie damy pechę? Nie damy. Dobra, trzy bitwy zagrane w sumie. I chyba te trzy zostawię sobie. Takie przeciętne w sumie, ale dobrze oddają ten czołg. Przeciętnie się nim gra, a w sensie na blisko jako tako, ale na daleko jest jest słabo. Więc widzowie, na blisko grajcie tym.